Góralska śpiewka to nasze reggae. Chodź se po chmurach, jak ci tu źle. Nasze reggae, góralska muzyka, nasze reggae, no tak jechała. Zyj worce zyć naszą tradycją, zwady już dość, cierta wygnał. Nie gadaj mnie samemu sobie i łośmiej się, hajdyć o tu chodzi dziś. Tak witaj dzień, co by dobry był. Idzie nowy dzień i nowy czas. Idzie miłość, a to i znak. Nasze reggae, góralska muzyka, nasze reggae, no tak szasa.
Widoczki zgoła ładne. Uff. Lecimy dalej. Trochę żem się nie przygotował z tą kurteczką, ale trudno, z obciążeniem czasem trzeba latać. Dobrze, że udało się zostawić sprzęt i plecak pod opieką ciecia, ale no, to jest jedno, a drugie, że jeszcze kawał zapierdalania, więc do później. O, czysty.
Są jagódki. Chodź. No. Czas na te jagody. Już mijo pomału. Na szczęście też nie straciłem się wystarczająco daleko, żeby mi GPS nie łapał. Gdzieś w tamtą stronę. Lepiej nie patrzeć pod nogi, bo się człowiek zacznie paść zamiast iść. A tu nie jest na to pora. To jest szkoda, bo człowiek oczywiście jest inteligentny, ale wtedy, kiedy nie trzeba. I względem tego kiełbasa została w motorze, a już pomału odczuwam, że jakieś źródło dodatkowej energii by się mogło przydać. Nie są najgorsze te borówki. Słabo jest. Tam to jest, ty. Pa. No to już powiedzmy, że troszkę bliżej jest, nie? No. Tam jest tak, to jest ten język trolla, nie? A tamten będzie ten mały język trolla, tylko widzicie, jak jest już język, a nawet zdaje się, że dwa, nie? Gdzie jest troll, kurde, to jest istotne. Zobaczmy z tej perspektywy, jak to wygląda. <laughs> No. Jest bajer. Troszkę żem się stracił po drodze, ale Dobra, mam 4 godziny do zmroku, żeby wyrobić na motor. Jak nie, to jestem tu udupiony. A nie mam najmniejszego zamiaru nocy spędzać w górach, także pooglądali? Hej.
Jak zagmieszkał w Kasprowym! Ej, ha! Jak serce w Kasprowym mieszkał z chłopakami, ze śmieliwy na gitarach, dniami i nockami. Muzyka przepiękna z tego się ostała, kapela TSI wartko to nagrała. Nie on górole zadziękuje, jak tu zarobi, to was poczęstuje. Przyjedzie pod Tatry, upiecem barana, będziemy se tańcować do samego rana.